Dzisiaj mamy słowo od Pana z Ewangelii Jana, rozdział 20, od wersetu 24 do 29. Zachęcam Was do wejścia w tą atmosferę wieczernika, kiedy to uczniowie Jezusa byli zamknięci, dosłownie zaryglowani, zamknięci na klucz, zamknięci w wieczerniku, ale to ich zamknięcie wyraża też zamknięcie serc. Zaryglowani na sztabę, zaryglowani jakimś drągiem, tekst grecki mówi, zamknięte tak właśnie ich były serca, ponieważ oni byli naprawdę rozbici, jak rozbity dzban na drobne kawałki w pył, pełni niemocy i słabości po Wielkim Piątku, kiedy ich całe życie runęło, dlatego byli pełni zwątpienia, pełni też lęku, zniechęcenia, smutku i takiego rozczarowania, bo myśleli, że wszystko będzie inaczej i ten lęk o przyszłość paraliżował ich serca. Tak więc żyli w takim przykrym położeniu, a właśnie w takim położeniu Jezus przychodzi. Jezus przychodzi nawet nieproszony, niezapraszany, a przychodzi. Jezus przychodzi i staje pośrodku tych słabych, poranionych, rozbitych uczniów. Wchodzi w samą ciemność i w ten mrok i staje pośrodku, nieproszony, niezapraszany. Nie prosili go o to. Ale on znalazł drogę. Dla niego nie ma przeszkody. Przeszkodą nie były zamknięte drzwi, zablokowane serca, ich smutek, ich zniechęcenie. Przeszkodą nie była ciemność. Dla Jezusa nie ma przeszkody. Jezus ma moc wejść w każdą ciemność. Jezus ma moc wejść wszędzie tam, gdzie jest jakiś paraliż, związanie, zamknięcie, niepokój czy lęk. Jezus ma moc tam wejść, bo dla Niego nie ma przeszkody.
A tym bardziej może wejść, jeśli Ty Go zapraszasz. Jezu, przyjdź do mojego serca. Wieczorem, o poranku, w trudnościach, w kłopotach, w pracy, w rodzinie. Kiedy Ty Go zapraszasz, Jezu, przyjdź do mojego serca, tym bardziej On chce tam właśnie wchodzić, aby nieść światło, wyzwolenie i miłość, bo Jemu zależy na nas. I co ciekawe, Jezus przychodzi, popatrz i mówi: pokój wam. Mnie to zadziwia, że Jezus nie mówi żadnego słowa pretensji, żalu, upomnienia. Gdzie byliście w Ogrójcu? Dlaczego mnie zostawiliście? Gdzie byliście na drodze krzyżowej? Gdzie byliście na Golgocie, na Kalwarii, gdy umierałem? Gdzie byliście w Wielką Sobotę? Żadnych pretensji. Żadnego żalu, karcenia, upominania. Nie. Jezus przychodzi i mówi: pokój wam. Trzykrotnie w tym spotkaniu w wieczerniku Jezus jak refren powtarza: pokój wam. On ich kocha, kocha, cały czas kocha. On jest z nimi, On wie, jak oni są słabi. Przecież On doskonale wie, że się załamali w Ogrójcu, na drodze krzyżowej, na Golgocie. On to doskonale wie, On nawet o to nie pyta. On przychodzi i mówi: pokój wam. Zalęknionym i drżącym, pokój wam. I On przychodzi do nas zawsze ze swoim pokojem i mamy zapraszać Pana. Przyjdź ze swoim pokojem, bo nikt nie da nam takiego pokoju, jaki daje Jezus. On powiedział: pokój mój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. On daje taki pokój, którego świat nigdy nam nie da. On i tylko On. Dlatego też zaprasza Jezusa w tej Eucharystii, w swojej codziennej modlitwie. Przyjdź do mojego serca. Przyjdź ze swoim pokojem, ja Cię potrzebuję. Przyjdź ze swoim pokojem, który uzdrawia, który buduje wiarę i nadzieję na tą niepewną przyszłość. To jest to, czego uczy nas to spotkanie w wieczerniku pełne miłości Jezusa z uczniami. I On przychodzi i pokazuje ręce przebite, przebite nogi, pokazuje przebity bok. On taki przychodzi. Po co mają widzieć te przebite ręce i nogi? Po co im pokazał z bliska swoje rany po męce?
by powiedzieć: ja to przecierpiałem. To są znaki Jego zwycięstwa. Ja to przecierpiałem, ja to przeszedłem i ja żyję i dla Ciebie jestem. On taki właśnie przychodzi, by dać uczniom nadzieję. Dlatego oni się rozradowali, mówi święty Jan, ujrzawszy Pana. Nie tylko daje pokój, ale gdy oni go zobaczyli właśnie takiego ze śladami męki, oni się rozradowali, widząc Pana ze śladami męki na rękach i nogach. Zobaczyli i poczuli, to jest ten sam, który umierał na krzyżu, a teraz przychodzi do nas. Rozradowały się ich serca, widząc ten znak nadziei, że Jezus to wszystko przecierpiał, a teraz żyje i jest z nimi i dla nich. Rozradowały się ich serca, ale Tomasza nie było z nimi, gdy przyszedł Jezus. Wszyscy przez cały tydzień, od pierwszej niedzieli, od zmartwychwstania do niedzieli drugiej miłosierdzia, drugiej niedzieli, przez cały tydzień wspólnota nic innego nie mówiła, jak to, że wieczorem w niedzielę wielkanocną w wieczerniku spotkali Pana. Cały tydzień, tą oktawę Wielkiej Nocy mówili tylko to. Widzieliśmy Pana, widzieliśmy Pana, widzieliśmy Pana, widzieliśmy Pana, widzieliśmy Pana. A Tomasz cierpiał, bo go nie było i on go nie widział i on go nie zobaczył. Dla Tomasza wszystko zakończyło się Wielki Piątek. Tomasz żył cały czas. Wielkim Piątkiem dla niego Jezus umarł. I dlatego też ten duch niewiary był w jego sercu. On był nieobecny, kiedy Jezus przyszedł zmartwychwstały. I teraz, kiedy przez cały tydzień oni mówili o obecności żywego Jezusa, Tomasz nie miał tej radości, tego pokoju, tego doświadczenia bliskości Pana, bo nie widział Jego rąk przebitych, Jego boku, nie przeżył tej radości spotkania ze zmartwychwstałym. On trzymał się cały czas śmierci Wielki Piątek. Dlaczego? Bo wtedy, kiedy powinien być na spotkaniu wspólnoty, go nie było. Nie było go wtedy w wieczerniku i rozminął się z łaską Bożą, ze spotkaniem z Jezusem. Rozminął się, gdy powinien być, nie było go.
To słowo nas uczy, jak koniecznie potrzebna jest najpierw obecność. Bo gdy jesteś obecny na spotkaniu grupy domowej, na spotkaniu wspólnoty na Eucharystii, tutaj wspólnej, na spotkaniu, gdzie się wspólnota gromadzi, tam wtedy łaska Pana przychodzi. Przychodzi Jego doświadczenie, Jego dotknięcie, Jego umocnienie. Tak. Najpierw trzeba być. Przypomina mi się taki jeden z moich profesorów, nie będę mówił jego imienia, który przychodzi na wykład i mówi tak: całym sobą nie chciało mi się do was tu iść. Robiłem wszystko, żeby nie dojść. Przez całą drogę się wykręcałem. Nie chciałem tu przyjść do was. Nie chciało mi się w ogóle na was tu patrzeć, widzieć, być tu. Jestem znudzony już tym wszystkim. Przychodzi i tak mówi. Ale wbrew sobie przyszedłem. Jestem. I wam pewnie też się tak samo nie chciało przyjść na ten wykład. Ale wbrew sobie przyszliście i jesteście. I on mówi do nas wtedy tak. I przemogłem się, przyszedłem, bo resztką wiary wierzę, że mam tu z wami być. Bo tu i teraz jest zaplanowana dla nas wspólnie łaska. Jakieś dary, które Pan przygotował i które niekoniecznie w tej chwili odczujemy, ale może za kilka dni, miesięcy. Ale teraz tu wierzę, że muszę z wami być, wbrew sobie. Zrozumieliście? To jest właśnie wiara. Że niekiedy wbrew sobie, wbrew zmęczeniu, zniechęceniu, lenistwu idziesz na Eucharystię, na różaniec, na modlitwę, bierzesz Pismo Święte, idziesz na grupę domową, idziesz na wspólnotową Eucharystię, bo najpierw trzeba być obecnym fizycznie, a potem Bóg wleje łaskę swoją w twoje serce, gdy ty już, gdy przybędziesz, otwierasz je i modlisz się do Pana Boga. Tomasz był właśnie w tym poszkodowany z racji samego siebie, ze swojej winy, bo nie był obecny na spotkaniu wspólnoty. A potem stawiał warunki. O, jeśli nie włożę palca w miejsce gwoździ, jeśli nie włożę ręki w miejsce jego boku, jeśli nie zobaczę, nie sprawdzę, nie skontroluję, nie będzie po mojemu, to nie uwierzę. Stawia warunki, chce wszystko kontrolować, sprawdzać. On ma indywidualne warunki, on chce, żeby Jezus przyszedł do niego prywatnie, indywidualnie, odrzuca świadectwo wspólnoty.
To jest przykład jego zwątpienia, to jest przykład kryzysu. I tak przez cały tydzień upierał się przy swoim, kiedy wszyscy mówili, widzieliśmy Pana, to on jeden mówi nie, nie, nie. Musi być tak, jak ja chcę, po mojemu. Minął cały tydzień, po 8 dniach. Przyszedł, zbuntowany, wątpiący. Przyszedł w końcu wbrew sobie na spotkanie wspólnoty do wieczernika w Jerozolimie. Zasiadł z uczniami. I Jezus przychodzi ponownie, mimo drzwi zamkniętych. Znów stanął pośrodku nich i mówi to samo: pokój wam. Wsłuchaj się w te słowa dzisiaj we mszy, w adoracji. Pokój wam. Mówi do Tomasza, podnieś swój palec, zobacz moje ręce, podnieś rękę, włóż ją do mego boku, nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. To kieruje tylko do Tomasza, a do uczniów wszystkich pokój wam. Ponownie Jezus często powtarza to samo, bo Jezus pogłębia w nas to zaufanie, pokój, wiarę. Jezus powtarza znów pokój wam, pokój wam. Uczniowie, zobacz, tym razem, gdy drugi raz Pan przychodzi, już słowo mówi, nie byli bojący się w lęku, już nie. Ale drzwi były nadal zamknięte. Czyli jeszcze do końca się nie otworzyli. Przemiana była częściowa, stopniowa. Tak Jezus właśnie działa w czasie. Oni jeszcze nie otworzyli się tak w pełni, już byli wolni od lęku, już mieli pokój w sercach wewnętrzny, już radość, ale na wszelki wypadek jeszcze drzwi zaryglowane, bo jeszcze trochę lęku zostało, czyli otwierają się stopniowo, uwalniają się stopniowo. Bóg działa etapami, Bóg działa stopniowo i my stopniowo dojrzewamy do tej wolności, do otwarcia, stopniowo się rozwijamy. To świadczy o tym, jak apostołowie byli poranieni, jak rozbici, jak zablokowani. To nam pokazuje takie etapowe ich otwieranie się i także nasze etapowe otwieranie serc dla Jezusa.
Jezus staje, mówi: pokój wam, pokój wam, nie bójcie się. Pokój wam, którzy macie jeszcze opory, którzy jeszcze wątpicie, którzy jeszcze się trochę boicie. Pokój wam, nie martwcie się. Jezus powtarza trzykrotnie: pokój wam, ja jestem z wami, jestem z wami. I z taką litością i miłosierdziem do Tomasza: podnieś swój palec, podnieś swoją rękę, włóż ją do mego boku, nie bądź niedowiarkiem i wierzącym. Jezus pokazuje mu swoje rany jako lekarstwo na jego rany serca, na jego rany zwątpienia, niedowierzania, buntu, oporu i lęku. Bo w ranach Jezusa jest nasze zdrowie, mówi prorok Izajasz. W Jego ranach jest nasze zdrowie, w Jego ranach jest nasze uzdrowienie, w Jego ranach jest uzdrowienie całego naszego życia. Więc my, patrząc na Jego rany, adorując Jego rany i zanurzając się w Jego krwi, w Jego ranach, odzyskujemy siły. To jest nasza droga. Jezus upomina Tomasza: nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Dosłownie tekst grecki mówi: nie stawaj się bez wiary. Nie stawaj się bez wiary. On nas zachęca do takiej postawy wiary i ufności. Musiał teraz Tomasz zrezygnować z tej pokusy kontroli, sprawdzania, nadzorowania po swojemu, tej pokusy nieufności, niedowierzania. Musiał z tego zrezygnować, uwierzyć w obecność Jezusa, w miłość Jezusa i dotknięty tym spotkaniem wyznaje wiarę. Pan mój i Bóg mój. Pan mój i Bóg mój. Nie wsadził palca w miejsce gwoździ. Nie wsadził ręki do boku Jezusa. Nie sprawdzał już, nie kontrolował. Wystarczyło mu to, co widział i to, co usłyszał. Pan mój i Bóg mój. Mój! To wyznanie wiary jest piękne, głębokie. Mój Bóg, mój Pan. On pokonał ostatecznie te swoje różne pytania, opory, zwątpienia, lęki i wyznał swoją wiarę. Jesteś moim Bogiem, jesteś moim Panem, moim Bogiem, moim, czyli bliskim. To mój Bóg, w którego wierzę. A Jezus?
Na to wyznanie odpowiada pytaniem. Zwróćcie uwagę, będziecie studiować to słowo, przemadlać w domu. Pytaniem Jezus odpowiada. To jest pytanie. Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Pytanie. Czy dlatego uwierzyłeś, że mnie ujrzałeś? Dlatego. I dodaje, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. To my właśnie, którzy nie widzimy, a mimo to wierzymy. Wierzymy świadectwu apostołów, świadectwu Kościoła, świadectwu Słowa Bożego. Nie widzimy Pana jak oni w pierwszym wieku, ale wierzymy. Wierzymy, że jest. I tego oczekuje Pan i na tym Jemu zależy, byśmy wierzyli, chociaż Go oczami nie widzimy, jak oni wtedy na początku. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Dzisiaj prosimy Pana o uwolnienie od tej pokusy kontrolowania, sprawdzania, przewidywania, by Jezus spełniał indywidualnie nasze warunki, ale by nasze serca się otwierały na wiarę, taką czystą wiarę. Wiarę, że jest obecny. Bliski Emanuel, zawsze i wszędzie z Tobą, w każdym momencie Twego życia. Bliski, kochający, czuły, nigdy Cię nie opuści. Czy Go wierzysz, czy widzisz Go, czy nie widzisz? Czy słyszysz, czy nie słyszysz? Jest. Jego obecność jest niezmienna. Nie zależy od tego właśnie, czy Go widzimy, czy słyszymy. On jest cały czas, wczoraj i dziś ten sam, jak mówi list do Hebrajczyków. Tak więc przeszedł Tomasz drogę od zwątpienia, zamknięcia w sobie, buntu, zniechęcenia, stawiania warunków, kontrolowania, sprawdzania do wiary. A Pan chce nas także zachęcić dziś, byśmy mieli wiarę czystą, oczekującą, wiarę ufną i wolną, taką, która spodziewa się Pana w każdym miejscu i czasie.
Przekonani, że jest blisko i zawsze będzie blisko i nigdy nie opuści Ciebie, niezależnie co będziesz przeżywać, gdzie będziesz obecny, co Cię spotka. Nigdy Cię nie opuści, jak obiecał, jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Amen.